Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Witam Państwa serdecznie w kolejne czwartkowe południe. Może się na początek przedstawię dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają. Nazywam się Iwona Szymczak i poprowadzę dzisiejsze spotkanie z zarządem Stowarzyszenia Ostrowskie Centrum Wspierania Przedsiębiorczości. 17 lipca będzie 18 lat, jak powstało Stowarzyszenie OCWP. I właśnie dlatego w związku z tym porozmawiamy z panią prezes zarządu Pauliną Starzyńską oraz wiceprezes panią Martą Kaźmierczak. Pani prezes, zacznijmy od pani. Chciałabym na początek zadać takie pytanie. Jak powstało stowarzyszenie i dlaczego powstało?
No, Stowarzyszenie Ostrowskie Centrum Wspierania Przedsiębiorczości, tak jak pani tu wspomniała, powstało 18 lat temu. Historia jest długa, bardzo długa. Generalnie powstało ono i zostało zarejestrowane w lipcu, czyli do 17 lipca dokładnie, czyli taką dokładną rocznicę mamy w sobotę. Natomiast sam proces powstawania stowarzyszenia był oczywiście długi, tak, bo to rejestracja w sądzie i tak dalej. Natomiast co najważniejsze chcę powiedzieć, że ta inicjatywa była to inicjatywa społeczna. Powstał taki komitet obywatelski w styczniu 2003 roku. I komitet obywatelski w zasadzie pasjonatów Ostrowa, pasjonatów przedsiębiorczości dał ogłoszenie do gazety, że zaprasza na takie spotkanie założycielskie. I takimi głównymi dwoma osobami, które zainicjowały to stowarzyszenie, to był pan Wacław Nowak i pan Włodzimierz Grabowski. Są to członkowie naszego stowarzyszenia do dnia dzisiejszego. I tak to się stało. Ja w własnej osobie przybyłam też na to spotkanie, także należę również do członków założycieli tego stowarzyszenia. Przez te lata oczywiście skład stowarzyszenia ewaluował, natomiast ja od samego początku byłam w zarządzie. Przez pierwsze 2 lata byłam wiceprezesem tego stowarzyszenia, a później stałam się prezesem. Także bardzo się cieszę, że przez te 18 lat mogę uczestniczyć w pracach tego stowarzyszenia i myślę, że prowadzić go póki co z sukcesem.
A teraz pytanie zadam Pani Marcie Kaźmierczak. Pani Marto, czym zajmuje się tak naprawdę Stowarzyszenie OCWP? Co możemy powiedzieć przedsiębiorcom, osobom, które na nowo chcą otworzyć działalność, tak? Czym tutaj możemy się pochwalić?
Domyślam się, że czas mamy ograniczony, bo jak Państwo wiecie zapewne i Pani Prezes i ja mogłybyśmy o działalności stowarzyszenia opowiadać pewnie godzinę, ale może zacznę od tego, że misją stowarzyszenia jest hasło „Z nami łatwiej o sukces w biznesie”. Rozwijając tą frazę, czy rozwijając to hasło, może mogę powiedzieć, że od początku stowarzyszenie zajmowało się szeroko pojętym wspieraniem przedsiębiorczości, zarówno w województwie wielkopolskim, jak i w województwie łódzkim. Z usług stowarzyszenia mogą skorzystać przedsiębiorcy z sektora MŚP, mogą skorzystać osoby, które chcą założyć działalność gospodarczą, osoby bezrobotne, osoby, które chcą podnieść swoje kwalifikacje oraz młodzież. Jeżeli chodzi o działalność stowarzyszenia, możemy wyróżnić, tak myślę, trzy takie nurty, prawda, Pani Prezes, czy trzy obszary, w których działamy. Pierwszy to jest Ostrowski Fundusz Pożyczkowy. Ostrowski Fundusz Pożyczkowy, który oferuje bardzo atrakcyjne produkty finansowe w postaci pożyczek dla osób z sektora MŚP oraz dla tych osób, które chcą założyć działalność gospodarczą, dla tak zwanych start-upów. Fundusz Pożyczkowy działa od 2005 roku. Od 2010 roku realizujemy inicjatywę Jeremy. Teraz to jest inicjatywa Jeremy 2. Może w dwóch zdaniach przybliżę. Jest to inicjatywa, która powstała dzięki Unii Europejskiej i dzięki Europejskiemu Banku Inwestycyjnemu. To jest pozadotacyjna i pozabankowa forma wsparcia, jeżeli chodzi o zwrotne instrumenty finansowe. Więc fundusz pożyczkowy. Myślę, że dużą zaletą i ciekawostką jest to, że o pożyczki w naszym funduszu mogą starać się osoby, które zaczynają działalność gospodarczą. One nie mają historii kredytowej, one nie mają historii swojej działalności, więc dla banków są no, nieatrakcyjnymi klientami, jeśli tak mogę powiedzieć, natomiast u nas taką pomoc mogą uzyskać. Kolejny obszar to szkolenia. Szkolenia komercyjne i szkolenia te, które realizujemy w ramach projektów unijnych, głównie w ramach regionalnych programów operacyjnych, EFS-u. No niestety ostatni czas, czas pandemii, no nie sprzyjał organizacji tych szkoleń, ale mamy nadzieję, że wreszcie sytuacja się na tyle unormuje, żebyśmy mogli wrócić do takich standardów i ilości tych szkoleń, które prowadzimy normalnie. I jeszcze jeden obszar, taki dosyć duży też wór, w którym wrzucamy pozostałe projekty unijne, które realizujemy. Aktualnie jest ich 8.
Z tego co pamiętam, oprócz inicjatywy Jeremy 8 projektów, które realizujemy samodzielnie albo w partnerstwie z różnymi instytucjami. Jeżeli chodzi o te projekty aktualnie, to dofinansowujemy szkolenia, refundujemy koszty szkoleń aż do 80% i z tej oferty mogą skorzystać i przedsiębiorcy, i osoby bezrobotne. Jeszcze może o dwóch projektach wspomnę, które myślę są dosyć ciekawe i troszeczkę inne od tych standardowych, a mianowicie projekt Młodzi Zdolni Aktywni. To jest projekt dla młodzieży. Przeszkoliliśmy 100 osób w ramach podniesienia kompetencji społecznych. To też myślę ważny aspekt w dobie pandemii, gdzie te relacje społeczne się trochę pogorszyły, pozmieniały, więc myślę, że to ciekawe i interesujące dla młodzieży. I Senior z Pasją. To projekt, w którym z kolei społecznie aktywizujemy osoby starsze powyżej 65 roku życia. Jeżeli chodzi o szczegóły naszej działalności i projektów, które realizujemy, zapraszam Państwa serdecznie na naszą stronę internetową, gdzie na pewno wszystkiego można się dowiedzieć szczegółowo. To chyba tyle.
No ja już widzę, że Pani wszystkie jakby oferty przedstawiła, jakie możemy zaproponować tutaj osobom fizycznym i też przedsiębiorcom, dlatego teraz może przejdę do Pani Prezes.
Myślę, że nie wszystkie.
Pani Prezes, co Pani uważa za największym sukcesem w Stowarzyszeniu OCWP? Co tam
Sukcesów jest wiele. Ja tu trzymam na kolanach ten taki pierwszy sukces, który zbieram od lat, mianowicie, drodzy Państwo, ja mam wszystkie wycinki z gazet, bo kiedyś czytało się gazety, gazety codzienne, gazety lokalne, w Ostrowie Gazeta Ostrowska, Gazeta Nasz Rynek, Kurier Ostrowski i tak dalej.
właśnie widzimy, że Pani przyniosła?
Ja znalazłam takie pierwsze wycinki z gazet o OCWP. Wtedy bardzo dużo było napisane o OCWP, właśnie, że pomoc dla przedsiębiorców, inkubator na start. Ja może jeszcze wrócę, że właśnie takim dużym sukcesem OCWP jest nasza elastyczność, czyli dopasowywanie się do zmieniających warunków gospodarczych i polecam to każdemu przedsiębiorcy i dla biznesu generalnie, dlatego że inkubator nasz powstawał w zupełnie innych warunkach społeczno-gospodarczych, ekonomicznych. My zaczynaliśmy pozyskiwanie pieniędzy od tak zwanych funduszy przejściowych, tak, farowskich jeszcze. Wtedy nie byliśmy w Unii Europejskiej jeszcze, drodzy Państwo, jak OCWP powstało. W związku z tym ta historia jest namaszczona naprawdę ciężką naszą pracą przez 18 lat, szukaniem możliwości rozwoju, szukaniem przede wszystkim pieniędzy do naszego funkcjonowania, bo tak jak Chcę jeszcze raz przypomnieć, że nasze stowarzyszenie jest stowarzyszeniem osób fizycznych, czyli nas nie dotują żadne urzędy. My o każdą złotówkę musimy, zresztą od samego początku, musimy postarać się sami. Fakt jest taki, że na początku koncepcja jakby członków założycieli była taka, żeby w Ostrowie powstał inkubator przedsiębiorczości, ponieważ te inkubatory funkcjonowały w naszych pobliskich miastach, czyli w Kaliszu, jak i w Ostrzeszowie. W Ostrowie nie było takiego tworu i OCWP było stworzone właśnie dlatego, żeby powstał inkubator. I my dzięki uprzejmości ówczesnych władz, ja tu wspomnę oczywiście prezydenta Świątka, świętej pamięci już niestety, który udostępnił nam budynek pod zarządzanie i pod inkubator. Natomiast po kilku latach, nawet po kilkunastu, my zrezygnowaliśmy tak naprawdę z obsługi tego budynku, dlatego że on był jednak niedofinansowany, stary, nie podlegał termomodernizacji i zrezygnowaliśmy jakby z tych usług wynajmu lokali dla przedsiębiorców. I już wtedy zupełnie się przeistoczyliśmy w taką firmę usług biznesowych, tak, doradztwa, szkoleń, no i przede wszystkim funduszy pożyczkowych. Także to jest takim naszym największym sukcesem. Kolejnym sukcesem niewątpliwie jest to, że my nie prowadzimy działalności tylko na terenie województwa wielkopolskiego, ale również na terenie województwa łódzkiego i to od 11 lat. Tam również mamy swoje biuro, dokładnie w Sieradzu. Prowadzimy wiele projektów, nie tylko projekty Jeremiego, ale również projekty z funduszy społecznych. Także to jest kolejny sukces, Pani Iwonko. No i sukcesem jest niewątpliwie fakt uhonorowania nas na przykład przez Bank Gospodarstwa Kredytowego jako firmę zaufania publicznego, jako firmę, która świetnie sobie radziła i radzi z dystrybucją środków w ramach Jeremy 2, jak również przez panią prezydent obecną też ja we własnej osobie odbierałam nagrodę od pani prezydent właśnie za pracę w stowarzyszeniu naszym, w stowarzyszeniu OCWP. Także myślę, że to jest bardzo, bardzo cenne dla mnie osobiście, że tyle lat udaje nam się mimo różnych zawieruch prowadzić to stowarzyszenie, zatrudniać kilkanaście osób, bo dodam, że kiedyś zaczynaliśmy pracę jako zupełnie społecznicy charytatywni i tak było co najmniej przez 2 lata. Natomiast w miarę oczywiście naszego rozwoju, naszej kreatywności przede wszystkim, bo ta kreatywność jest, uważam, na dużym poziomie, Udało nam się zatrudnić siebie, później zatrudniać kolejne osoby i tak jak powiedziałam, zatrudniamy kilkanaście osób. Ten zespół w zasadzie rzadko ulega fluktuacji, co też jest sukcesem. No i chciałabym, żeby powiedzieć za kilka lat, że nadal jest taki status co najmniej jak mamy obecnie.
Dobrze, dziękuję Pani Prezes. Tutaj mówiliśmy o tych sukcesach. Natomiast może teraz przejdę do Pani Marty i zadam pytanie, mówiliśmy tu o sukcesach, to teraz powiemy może o barierach, jakie stoją przed Stowarzyszeniem OCWP.
Jak się zapewne Państwo domyślacie, no, tych barier na pewno jest sporo, ale myślę, że główną barierą jest dla nas, może za chwileczkę to rozwinę, jest brak dostatecznych środków na wkłady własne do instrumentów finansowych, czyli pożyczek, które dystrybuujemy. Muszę to wyjaśnić, ale to jest, myślę, Pani Prezes, dosyć poważna bariera, jeżeli chodzi o nasz rozwój, zasadnicza.
Zasadnicza.
Każda pożyczka, którą my udzielamy klientowi, jest wyposażona w nasz wkład własny. Wkład własny stowarzyszenia. Jest to dosyć wysoki wkład własny na poziomie 15, a nawet czasami 20%. To są naprawdę, wierzcie mi Państwo, ogromne pieniądze. My musimy te wkłady mieć, aby przystępować do procedur przetargowych i tak dalej. Staramy się w ten sposób, no w różny sposób pozyskiwać te środki, aby móc funkcjonować w tych procedurach i tych pożyczek udzielać, ale myślę, że to jest dla nas w tym momencie no, jedna z największych przeszkód, dlatego że zainteresowanie produktami finansowymi, które my dystrybuujemy, jest naprawdę bardzo duże. To są atrakcyjne pożyczki i moglibyśmy zdecydowanie większą ilość tych pożyczek sprzedawać, no, gdybyśmy mieli większe środki na te wkłady własne. Natomiast to z takich bieżących spraw myślę, że pewne bariery i pewien przystanek daje nam tutaj luka między okresami programowania. Skończyliśmy okres programowania unijny 2014-2020, jesteśmy teraz w nowym okresie programowania 2021-2027, dobrze pamiętam? Chyba tak. Więc to jest czas zawsze trudny dla tego typu organizacji jak my, dlatego że nowe przetargi, nowe konkursy są ogłaszane z dużym opóźnieniem. Spodziewamy się, że jakieś nowe rzeczy, do których będziemy mogli przystępować, pojawią się pewnie w przyszłym roku, gdzieś koło połowy przyszłego roku, więc to zawsze był i jest taki okres trochę dla nas trudny. No ale mam nadzieję, że te projekty, które teraz realizujemy, zabezpieczą tą lukę i będziemy mogli szczęśliwie uczestniczyć w kolejnych przetargach w nowym okresie programowania ogłaszanych.
To rzeczywiście duży problem z tymi wkładami własnymi.
Ja może tylko jeszcze dodam, że no, jest to duża skala, tak, tych środków, które my musimy wygenerować i mieć w posiadaniu, żeby obsługiwać przedsiębiorców z rejonu Wielkopolski i województwa
A tutaj
Łódzkiego.
łódzkiego, ponieważ my do tej pory, no oczywiście ogólnie, tak, ale przez te lata sprzedaliśmy prawie 100 milionów złotych w pożyczkach. Także musicie Państwo sobie to pomnożyć przy naszych wkładach, jaki to jest ogrom, ogrom, ogrom pracy, tak, naszych specjalistów, naszych ekspertów, którzy tutaj pracują i współpracują z nami, dlatego że ilość tych pożyczek, my nie sprzedajemy pożyczek po 10 milionów, tylko często to są pożyczki małe, tak? Dla startupów są to też pożyczki 50 tysięcy, oczywiście są i 500, i 700 tysięcy też. Natomiast ilość pożyczek, która jest w naszym portfelu, którą my musimy monitorować, też jest bardzo duża i ogromna. W związku z tym te różne bariery i przeszkody niestety nas nie omijają, ale to jak w każdym biznesie, no tak to jest.
dokładnie. Pani prezes, a jak sobie Pani wyobraża stowarzyszenie za takie 3-5 lat, tak do przodu? Może Pani coś powiedzieć?
Ja powiem tak, że no oczywiście, ja już powiedziałam w zasadzie wcześniej, trochę jakby odpowiedziałam na to pytanie, ale powtórzę, no, takim moim życzeniem byłoby, żeby nasze stowarzyszenie nadal funkcjonowało i przede wszystkim realizowało swoją misję. Bo proszę pamiętać, że my nie jesteśmy takim typową firmą biznesową, tylko jednak stowarzyszenie ma swoją misję, działa non-profit, wiele rzeczy robimy pro publico bono, taka jest prawda. W związku z tym to jest jakby ważne, tak? Bo my na początku oczywiście skupialiśmy się na przedsiębiorcach, ale dużo na osobach bezrobotnych. Teraz, jak Państwo wiecie, bezrobocia praktycznie nie ma w kraju, no przynajmniej w Wielkopolsce i to mówię z pełną odpowiedzialnością, bo dane nasze powiatowe z Ostrowa Wielkopolskiego, gdzie bezrobocie jest na poziomie 2,8, pozwalają mi wysnuwać taką tezę. W związku z tym te projekty teraz głównie są skupione właśnie na osobach, które chcą założyć działalność gospodarczą, chcą się rozwijać, chcą się szkolić, czyli tutaj główny nacisk taki kładziemy i mam nadzieję, że dalej będziemy mogli w tym zakresie pracować, rozwijać właśnie tą naszą branżę szkoleniową, bo tutaj prawda jest taka, że jesteśmy chyba w tej chwili już trzecią, ale jak wprowadziliśmy kodeks postępowania etycznego do naszego funduszu pożyczkowego, to byliśmy drugą organizacją w Polsce, która przeszła całe audyty z Komisji Europejskiej i zakończyły się one sukcesem. W związku z tym my też jakby podnosimy swoje kompetencje, cały czas się szkolimy i chciałabym, żeby stowarzyszenie cały czas mogło pójść w tym kierunku i się przede wszystkim rozwijać i nie tylko jakby lokalnie, bo oczywiście jesteśmy głównie skierowani dla przedsiębiorców z naszego powiatu, ale nie tylko, tak, bo jednak nasz zakres usług obejmuje oczywiście Wielkopolskie i Łódzkie, ale my obsługujemy projekty, które są na całą Polskę z bazy usług rozwojowych. Jesteśmy operatorem na całą Polskę usług finansowych, usług telekomunikacyjnych, także na pewno chciałabym, żeby ten kierunek był zachowany i był rozwój w tym kierunku.
No to może jeszcze takie ostatnie pytanie na zakończenie tego wywiadu. Jaką radę daje Pani nowo powstającym przedsiębiorstwom? Jaką tutaj może Pani zaproponować radę? Od czego powinny startupy zacząć na przykład?
O, to trudne bardzo pytanie. Ja nie chciałabym tutaj być ekspertem w tym zakresie. Natomiast no, niewątpliwie z doświadczeń naszych mogę powiedzieć jakby no, po pierwsze, że kiedyś z inkubatora, gdzie inkubowaliśmy małych przedsiębiorców, teraz zajmujemy się w sensie pożyczkowym i doradztwa dla tych startupów, to na pewno trzeba mieć dobry pomysł, tak? A w dzisiejszych czasach coraz trudniej jest o dobre pomysły, bo mamy też takie doświadczenia, bo my oczywiście też prowadziliśmy projekty dotacyjne, czyli ludzie przychodzili do nas po dotację na założenie działalności gospodarczej. I czasami te pomysły były takie ad hoc, powiem delikatnie. Nie, teraz trzeba mieć zdecydowanie biznesplan, no i mieć środki. Jeżeli nie ma się tych środków własnych, no to trzeba mieć pomysł na zdobycie. Na pewno osoby bezrobotne zazwyczaj udają się do Urzędu Pracy, bo tam takie dotacje są, ale no właśnie są tego typu organizacje jak nasze, bo one są w całej Polsce, w każdym województwie i tam można zasięgnąć informacji, czyli można albo otrzymać dotacje, ale teraz generalnie tych dotacji jest coraz mniej i nacisk też Unii Europejskiej jest na tak zwane instrumenty inżynierii finansowej zwrotnej, czyli na pożyczki i poręczenia. Dlatego w takich instytucjach jak nasze można też się zapytać właśnie, jak możemy wspomóc startupy, bo dodam, że w banku taki startup nie ma możliwości dostania pożyczki, no a nie uda się jednak biznesu jakiegokolwiek, czy małego, czy dużego, prowadzić bez pieniędzy. No tak było, jest i będzie, drodzy Państwo. W związku z tym pomysł to po pierwsze, no, to jest to jakby oczywiste. Pomysł, pieniądze, ale później jakby odpowiedzialność za swój biznes, praca, zaangażowanie, bo też z tym różnie bywa, to nie są zabawki. Jak się człowiek nie zaangażuje sam w prowadzenie własnego biznesu, no to wielkiego sukcesu zazwyczaj nie ma.
Ale jeszcze chciałam tylko dodać na koniec, że tutaj niewątpliwie korzystne jest to, że oprocentowanie jest teraz dosyć niskie i tutaj mamy 0,
Nie dosyć niskie. Ono jest praktycznie, w ogóle są te pożyczki, drodzy Państwo, nieoprocentowane.
także dla startupów jak najbardziej 0,15% jest takim.
Tak, czyli to nie ma, prawda, oprocentowania. Dodam, że w tego typu instytucjach nie ma żadnych prowizji, nie ma kosztów, ubezpieczeń. I to jest ważne, bo banki, często przedsiębiorcy mówią, no my też w banku dostaniemy nisko. No absolutnie to nie jest prawdą, ponieważ tam są naprawdę opłaty bardzo duże. Znamy to też z Autopsji, bo też oczywiście korzystamy z różnych linii. Także nie ma niższych pożyczek w Polsce, jak pożyczki w ramach inicjatyw Jeremy czy różnych innych inicjatyw wojewódzkich, tak? Z tak niskim oprocentowaniem, bo te pieniądze w różnych województwach w różny sposób się nazywają i to są różne programy, natomiast zawsze zachęcam wszystkich do patrzenia w internet, do googlowania, bo w Wielkopolsce my opowiadamy głównie o Wielkopolsce i o województwie łódzkim, ale jeżeli ktoś nas będzie słuchał z innych województw, to zachęcam, żeby popatrzeć na tego typu organizacje i tam Państwo na pewno zaczerpniecie bardzo dużo wiedzy na ten temat.
Dziękuję Paniom tutaj za wywiad.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Państwu za uwagę.
Gdyby były jakieś pytania, to można pisać do nas na Facebooku, można pisać na Instagramie, można pisać na skrzynki mailowe. Naprawdę serdecznie zapraszamy do kontaktu z nami.
Zachęcamy do korzystania z naszych usług ze względu na nasze doświadczenie i to, że staramy się, aby ta jakość usług była zawsze jak najwyższa.
Tak.
Dobrze, ja tylko jeszcze dodam, że nasz kolejny wywiad będzie w sierpniu, 12 sierpnia o godzinie 12 i tutaj pani Agnieszka Fusińska, kierownik Ostrowskiego Funduszu Pożyczkowego, przedstawi oferty pożyczkowe oraz nakreśli trendy pożyczkowe, jakie mamy w tym roku. Będzie to także okazja do podsumowania działalności oraz okazja do pochwalenia się Ostrowskie Centrum Wspierania.